Dziś z mikrofonem i kamerą udaliśmy się na Wichrowe Wzgórze. Na Wichrowe Wzgórze, aby poznać człowieka, który tworzy kulturę, właśnie można powiedzieć w tej małej Toskanii. Naszym rozmówcą jest Jarosław Paczkowski, właściciel dworu na Wichrowym Wzgórzu. Witam serdecznie.
Cześć, witam.
Panie Jarku, chciałoby się powiedzieć, że jest pan takim hrabią tutaj w okolicy. Patrząc to, co mamy po lewej, po prawej i za nami.
Hrabiowski tytuł, z tego co mi wiadomo, był tytułem nadanym, nie dziedzicznym. Przodków hrabiów nie miałem i też nie mam.
Ale sprawdzał pan? <laughs>
<laughs> Nie sprawdzałem, <laughs> ale tak patrząc w losy rodziny swej, to wydaje mi się, że jednak nie. Natomiast też nie mam jakichś aspiracji do tytułu hrabiowskiego. Natomiast fajnie, że te nasze działania na niwie kultury jakoś tam są zauważone i że społeczeństwo na to przychylnym okiem spogląda. A ostatnio ze społeczeństwem jest różnie, więc my uśmiechamy się do społeczeństwa, pozdrawiamy. Cudownie.
Mhm. Wichrowe Wzgórze, od ile lat znajduje się tutaj ta placówka, gdzie skupia wokół siebie różnych artystów? Początki, kiedy ona powstała?
Placówka.
Mhm.
No to placówka mi się od razu kojarzy z XIX wiekiem.
Dlatego trzymamy się przy hrabiu.
<laughs> Ale rzeczywiście dwór sam pochodzi z końca XIX wieku, a my nabyliśmy rodzinnie, bo to jest rodzinna firma cały czas, ten obiekt w 2005 roku. Mnóstwo pracy, mnóstwo serca, no i pasji, bo to, że to miejsce żyje i tak żyje, jak żyje, to nie jest przypadek, bo no, ja muzyką i moja muzyczna pasja to trzeba sięgnąć w historię 30 lat wstecz, kiedy zafascynowały mnie takie zespoły jak Oddział Zamknięty, jak Lady Pank, jak Republika, jak Perfekt i od tamtej pory zbieram, zbieram, zbieram płyty.
Mhm. A czy te zespoły, które pan tutaj przed momentem wymienił, no pojawiły się na Wichrowym Wzgórzu?
No tak, <laughs> bo większość z tych zespołów, oczywiście te, które jeszcze grają i które istnieją, no to zagrały.
Mhm.
I dla mnie to była niesamowita frajda spotkać się na przykład z Grzesiem Markowskim i porozmawiać z nim, czy z Wojtkiem Pogorzelskim. No to są takie przeżycia dla każdego, kto tam kocha muzykę, i kto jest w wieku 40 plus, to wie, o czym mówię.
Mhm. Mhm. Czy pamięta pan jakiś koncert, jakieś wydarzenie tutaj przez ten okres działalności tego Wichrowego Wzgórza, można powiedzieć tej areny kulturalnej, taki wyjątkowy koncert, który zapadł panu na długo w pamięci?
Takie westchnienie, bo tych wydarzeń trochę było, ale na pewno niesamowite wrażenie to był koncert Grzesia Markowskiego i grupy Perfect, kiedy rzeczywiście Grzegorz już scenicznie był bardzo zmęczony, czego dowód rok później, że jednak dziękujemy i kończymy. Jeden z ostatnich koncertów takich otwartych dla publiczności zagrał u nas i nasza scena to jest taka malutka scena, a jak zadzwoniłem do pani Jaworskiej, menadżerki, i powiedziałem, że no to chcielibyśmy, to pani Ewa powiedziała, że panie Jarku, no tak, kalendarz taki mocno napięty, w tej części nie, ale u was zagramy. Ja śledzę pana na Facebooku, widzę, co wy tam robicie, zagramy u was.
Mhm. Mhm.
No i to był wyjątkowy koncert, że rzeczywiście zespół Perfect pomału, pomału gasł w sensie medialnym i w sensie koncertowym. A u nas pani menadżer mówi, okej, u was zagramy, bo to jest fajne miejsce. I to było fantastyczne i też niesamowity był koncert grupy The Animals, której historia zaczyna się w 1963 roku, a oni zagrali u nas 4 lata temu. I teraz ponownie zagrają 13 sierpnia. Już taka końcowa trasa. John Steele, perkusista od początku, od 63 roku, skończył w tym roku. Skończył 80 lat. Więc to już jest kawał historii, która po prostu odchodzi. A my tą historię tu w tej wsi malutkiej, jak gdyby cząsteczkę tej historii uchwyciliśmy i ona jest z nami i jeszcze za te parę tygodni powróci.
Mhm. Do tego, co powróci, za chwileczkę sobie porozmawiamy. Wspomniał pan wcześniej, że koncertowały tu zespoły typu właśnie Lady Pank, Perfect, Oddział Zamknięty. Ja bym ich nazwał takie dinozaury sceny muzycznej. Czy Wichrowe Wzgórze ma również miejsce dla nowych artystów, tego młodego pokolenia?
Tutaj cały czas, no tym... <laughs>
Czy jeszcze się pan zastanawia?
Nie. Tutaj tą osobą, którą jak gdyby kwalifikuję zespoły zagra, nie zagra na Wichrowym, nie w sensie tym, że my już jesteśmy jacyś tam rozdmuchani, tylko że po prostu jeżeli ktoś gra na Wichrowym, to musi mi się to podobać. Bo jeżeli ja mam artystę zaprosić i się męczę, nie, nie, dziękuję, nawet gdybym miał na tym zarobić, nie.
Mhm.
Natomiast są artyści,
A są męczący artyści? Męczący artyści?
nie, są artyści, którzy mi się nie podobają i którzy po prostu tu nie zagrają, dlatego że mi się nie podobają.
Mm. Mhm.
I nie wiem, ile płyt by nie sprzedali i nie wiem, jakby się rynek muzyczny nimi nie zachwycał, to po prostu ja mówię dziękuję. Natomiast są artyści, którzy ktoś mi tam podsunął, ja mówię, nie no, kurczę, fantastyczna muzyka, tak jak Sosnowski, uwielbiam Toma Waitsa. Dla mnie Sosnowski, polski Tom Waits, król. Jak usłyszałem króla, no to mówię, nie no kurde, taka muza lat 60., moja młodość.
Mhm.
Nie no, kurczę, działamy, działamy, zagra.
Ale czy takie miejsce tutaj znalazłby na przykład Dawid Podsiadło albo Daria Zawiałow?
Daria Zawiałow zagrała u nas.
Paweł Domagała. <laughs> Mhm.
Paweł Domagała jeszcze nie zagrał, choć tu już jakieś plany.
Plany są.
Dawid Podsiadło, kontaktowałem się z menadżerem dwu czy trzykrotnie, bo to jest fantastyczny muzyk i artysta, naprawdę z niesamowitą wizją tego, co robi. Natomiast to są artyści, którzy jednak jeszcze jak gdyby już teraz są poza naszym zasięgiem, bo z tego co wiem, Dawid Podsiadło, jego menadżer, sam wynajmuje salę i sam organizuje koncerty, więc tutaj u nas zbyt mało publiczności jednak wejdzie.
Mhm.
Dawid jest w stanie już zgromadzić parę tysięcy ludzi. U nas 1000 osób to już jest dużo, więc jest to problem, choć oczywiście bardzo szanuję artystę, ale Cortez w tym pierwszym etapie swej artystycznej drogi zagrał u nas w 2017 roku. To był jak gdyby początek. No i paru jest takich artystów, którzy zagrali u nas, zanim poszli no, bardzo szeroko i teraz ciężko jest ich tu zwabić ponownie, choć Tomek Organek, który w zeszłym tygodniu w piątek zagrał fantastyczny koncert, to on już po pierwszym koncercie u nas wiem to, że to miejsce pokochał i mówi, chętnie tu wrócę. Wrócił, fantastyczny koncert i teraz artysta, na którego proponuję zwrócić uwagę, zostawił nam tutaj płytkę. Ja tą płytkę już 3 razy odsłuchałem, Żurkowski. Chłopak, który na widlaku jeździ w Wielkiej Brytanii, ale teraz dla Mystic Production agencji artystycznej i wydawcy, która między innymi promuje i opiekuje się Organkiem, wydaje drugą płytę teraz w październiku. No, myślę, że warto to nazwisko zapamiętać. Łukasz Żurkowski, przesympatyczny, skromny młody człowiek, a muzyka niesamowita.
Znajdujemy się teraz w czasie pandemii, w czasie, który jest trudny i dla samych muzyków, artystów, no i czasie trudnym też dla takich osób jak pan. Jak panu się udało albo jaką ma pan receptę na przetrwanie? Wiadomo, był czas, że nic nie można było robić, choć dalej te obostrzenia funkcjonują.
Mhm.
No i jak pan funkcjonuje w tym czasie?
No, obostrzenia już na szczęście na tyle funkcjonują, że możemy normalnie w miarę działać. My tu stworzyliśmy takie miejsce, że podpieramy się bardzo imprezami rodzinnymi, imprezami, ja to nazywam komercyjnymi. Tych imprez naraz jesteśmy kilka w stanie zrobić i są weekendy, gdzie rzeczywiście 10, 11 takich imprez mamy. Natomiast no, cały czas moją pasją, moim sercem to jest jednak muzyka i Wichrowe Wzgórze bez muzyki, tylko poprzestając na weselach, to już nie będzie moje miejsce. Natomiast jak udało się przetrwać? Dzięki ludziom, kochanym, kochanym naszym słuchaczom, to może słuchacze są w radiu, a dla nas to są, kurczę, nasi przyjaciele, którzy tu przyjeżdżają i chcą uczestniczyć w tych wydarzeniach. Jak było nam naprawdę bardzo ciężko, zrobiliśmy akcję Się Pomaga. Kolega, przyjaciel z grupy kulturystów zrobił tą akcję. Nagle pół miesiąc czasu 20 tysięcy na Wichrowe. No to jest niesamowite i to nas mobilizuje do tego, że jednak nie jesteśmy sobie tylko jakąś tam knajpą, tylko jesteśmy miejscem, w którym już ludzie mają swoje historie i oni nie chcą, żeby tego miejsca nie było. I to jest cudowne, że przez te parę lat udało nam się na totalnej wsi stworzyć miejsce, z którym ludzie się utożsamiają, co widać na Facebooku, bo jak patrzymy, my dzisiaj pewno no, przekroczymy barierę 18 tysięcy lajków. Poszukajcie w Świętokrzyskim drugiego takiego obiektu, który ma taki wynik. No, a my po prostu sobie na wsi działamy.
Na szczęście wszystko się tak złożyło, że powoli otwierają się te wszystkie dotychczas zakazane meandry o robienia wszelakich koncertów. Również i u was już za kilka dni taki koncert będzie miał miejsce. To może się pochwalmy, kto na nim wystąpi.
No, ten weekend to ja już od 2 dni spać nie mogę.
Zareklamujemy Browar Tarnobrzeg, robią takie fajne piwo z konopią.
Mhm.
Wieczorkiem sobie takie piwo łyknę i mogę zasnąć, bo rzeczywiście głowa pełna różnych myśli, bo przez ten najbliższy weekend no, 7 kapel zagrał u nas i to nie w kij dmuchał, bo to są, kurczę, artyści, którzy znaczą nie tylko w Polsce, ale to już i tak troszkę szerzej. W ten weekend robimy 6. edycję naszego festiwalu Euterpe na Wichrowym Wzgórzu, muzyczne spotkania z poezją. Jest to festiwal, który no, zapoczątkowałem. Kiedyś robiłem konkurs poetycki Euterpe na Wichrowym. Brakło sponsorów, konkurs upadł, a jednak połączenie poezji z muzyką jest bardziej nośne, bardziej sprzedawalne. Wróciliśmy do pomysłu i rzeczywiście 2 dni uczty dla słowa i dla muzyki. I w pierwszym dniu wystąpi 2 lipca w piątek Renatka Przemyk, a po niej zespół Projekt Wołodia Janusza Kasprowicza, grupa z Wrocławia, która oprócz pieśni Włodzimierza Wysockiego nagrała teraz fantastyczną płytę z pieśniami Stanisława Grzesiuka, więc głównie Grzesiuka, ale oprócz tego Wysockiego zagrają.
No jest co posłuchać. <laughs> Mhm.
A w drugi dzień Paweł Wójcik z Tomkiem Sarniakiem zaczną wieczór, początek koncertu 20:30, a no, Paweł według mnie Jacek Kaczmarski, później przerwa, a Paweł Wójcik doskonale nawiązuje do tradycji Jacka, zarówno w sferze muzyki, jak i słowa. I warto naprawdę się chwilę zatrzymać, pochylić, posłuchać. A później największy czeski bard, poeta ostatnich lat, Jaromir Nohavica, w Polsce również doskonale znana postać. Malutko koncertów gra w Polsce, wybiera sobie miejsca, w których chce zagrać. Dał zielone światełko, zagra cudownie.
Mhm.
Ja na niego czekam już od 5 lat. A później w niedzielę, to będzie 4 lipca, robimy akcję rzeczywiście. Poznałem rodziców 8-miesięcznego teraz Bartusia, chorego na rdzeniowy zanik mięśni SMA. Nie wiem dlaczego. 9 milionów No, w skali 70 milionów, które poszły na jakieś tam wybory, których nie było, w skali 2 miliardów, które poszły na elektrownię, która nie może zafunkcjonować, 9 milionów życie malutkiego 8-miesięcznego chłopczyka i rodzice naprawdę niesamowicie zaangażowani próbują te pieniążki uzbierać. My jak całą historię poznaliśmy, postanowiliśmy przyłączyć się do tej akcji i tu jakoś wesprzeć. Mają już ponad 2,5 miliona, do 9 brakuje, ale im starszy jest Bartuś, tym trudniej jest tą kurację genową przeprowadzić, ale cały czas jest szansa, więc liczymy na Waszą pomoc, na Wasze wsparcie. 4 lipca impreza plenerowa, otwarta dla Bartusia. Mnóstwo atrakcji, licytacje, spacer z kijkami, z instruktorką i z gospodarzem. Paweł Krakowiak ze swoim rycerstwem ziemi Zamku Szydłów, no, zespół Babsztyl o 18, koncert otwarty, jakieś tam zamki dmuchane dla dzieciaczków. Zapraszamy, puszki będą, ale naprawdę myślę, że nie będziecie żałowali. Fantastycznie spędzicie niedzielne popołudnie na Wichrowym, pomagając Bartusiowi, a przede wszystkim pomagając jego rodzicom, którzy pomału z powrotem odzyskują wiarę w to, że się uda i że ich synek jednak będzie mógł w miarę normalnie funkcjonować.
Mówiąc krótko, warto pomagać. To oczywiście jest 4 lipca. Czy kolejne wydarzenia w czasie wakacji też tutaj zagoszczą?
Teraz mamy taki weekend bardzo długi, bo dzień później przełożony po raz trzeci już koncert Kazika Staszewskiego, który myślę, że też chętnie się włączy w akcję.
Mhm. Mhm. No to może wzbudzić duże zainteresowanie.
A to jest o tyle ciekawy koncert, na który ja też z niesamowitym zainteresowaniem czekam, bo Kazik z Proformą już u nas grał. Kazik z kultem elektrycznym grał dwa razy, z akustycznym raz. Ale Kazik ze swoją twórczością solową jeszcze u nas nie zagrał.
Mhm.
A teraz oprócz Zarazy, płyty wydanej w czasie pandemicznym, płyty, która, no, można powiedzieć, rozpierdzieliła program trzeci Polskiego Radia. Może to i lepiej, choć ja niesamowicie żałuję, bo to była jedyna stacja, której mogłem słuchać. Natomiast wraca ze swoim solowym projektem Zaraza i będzie grał utwory Kazik już nagrał 10 płyt solowych. Te płyty rzadko słyszymy na koncertach, te utwory z tych płyt.
Mhm.
I tu będzie można te utwory usłyszeć, więc niesamowita gratka dla fanów Kazika Staszewskiego. Nie tylko kultu, dla fanów Kazika Staszewskiego.
Przypomnijmy, kiedy ten koncert?
5 lipca w poniedziałek 20:30.
No pewnie o więcej atrakcji nie będę pytał, bo to już na bieżąco pasuje śledzić to, co się będzie tutaj działo.
Zapraszamy.
Mam takie wrażenie, że Wichrowe Wzgórze, dołożyłbym tutaj jeszcze drugi człon, przestrzeń otwarta.
Zdecydowanie. Wszystkich ludzi kochających muzykę, kochających życie. Zapraszamy i to miejsce jest dla was. No.
Mhm. Podsumujmy. Najbliższy weekend poezja zagości na Wichrowym Wzgórzu, dzień później pomagamy i wspieramy małego Bartka i jeszcze dzień później na Wichrowym Wzgórzu pojawia się Kazik. Nic dodać, nic ująć, po prostu przybywajcie. A ja przypomnę, moim rozmówcą był Jarosław Paczkowski, właściciel dworu na Wichrowym Wzgórzu i gospodarz i tego wszystkiego, co tutaj się dzieje, dziać będzie teraz i w przyszłości.
Gospodarz. Gospodarz.
Dziękuję za spotkanie i za rozmowę, a my Państwa zapraszamy na Wichrowe Wzgórze.
Dzięki bardzo. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Jarek Paczkowski, gospodarz Wichrowego Wzgórza. Zapraszamy. Dzieje się.